Pierwszy raz zaiskrzyło między nami w dwa tysiące siódmym roku.
Rok temu minęło dwadzieścia lat.
Ile my się znamy?
szesnaście lat.
Pięć, sześć, a może siedem.
Pierwsze wiadomości zamiast na czatach odbieraliśmy na pagerach.
Porozumiewaliśmy się bez słów.
Zwiedzaliśmy świat, poznając nowe miejsca i ludzi.
Nasze różne osobowości, umiejętności wzajemnie się uzupełniały, tworząc zgrany klimat.
Po jednym z programów wyszłaś ciężko wkurzona.
Po ośmiu latach poczułem, że potrzebuję chwili dla siebie.
Powiedziałeś, dlaczego się tak strasznie rozpychasz?
Oczywiście, że byłam zazdrosna.
Absolutnie turbo tak.
Jak się o tę przyjaźń dbało i się lubiliśmy i w ogóle, no to, no to było warto.
Każda relacja, niezależnie czy z partnerem, firmą, drużyną czy widownią, jest dynamiczna.
Bo w tym roku obchodzimy dwudziestą rocznicę wstąpienia Polski do Unii.
No i choć czasem iskrzy, zawsze znajdziemy wspólny język.
Bywa różnie, ale bilans wychodzi na plus.
Ta wspólnota to nie jest tylko suma państw, które do niej należą. To jest o wiele więcej, bo to są wspólne wartości.
Takich relacji życzę sobie, wam i wszystkim Polakom.